W Rawie Mazowieckiej od kilku lat odbywają się loty prawdziwych balonów. Młodzi chłopcy i dziewczęta, harcerze przyglądali się temu. Ja się przyglądałem im i widziałem, że chcieliby polecieć takim balonem. I żeby zrealizować te marzenia, pomyślałem, poszukałem w internecie i zobaczyłem, że jest możliwość zbudowania modelu balonu na ogrzane powietrze. I od tego momentu zaczęły się w Rawie Mazowieckiej fiesty modeli balonów na ogrzane powietrze.
Fiesta polega na tym, że każda chętna załoga zgłasza się i otrzymuje dwa balony do sklejenia. I później przynosi się je na takie pola startowe, gdzie balony lecą dzięki ciepłemu powietrzu, które się w nich zbiera. Ono się bierze z takich rur. Tam pali się w nich denaturat oraz wata i to wytwarza właśnie bardzo dobre ciepłe powietrze. I załoga wtedy, kiedy uzna, że balon już wystarczająco dużo ma powietrza w sobie, puszcza go. No i wszystko zależy od dobrego wiatru, ponieważ albo może wznieść balon w górę, albo po prostu bardzo mocno powiać i go rozerwać.
Nagrodą za pierwsze miejsce w fieście balonowej jest lot prawdziwym balonem. Ten lot miał być dzisiaj, ale został przełożony, ponieważ dzisiaj jest zła pogoda, wiatr wieje i będzie po prostu, jak będzie cieplej i nie będzie tak wiało.
Jesteśmy zastępem Niedźwiedź. Miesiąc temu wygraliśmy fiestę balonową.
Nie polecieliśmy miesiąc temu, ponieważ była brzydka pogoda.
Za to lecimy dzisiaj, a że raz już mi się udało wygrać fiestę balonową, oddaję moje miejsce w koszu koledze Bartkowi.